Siemano, dzisiaj recenzujemy dla Was Hyundai i30 pierwszej generacji.
Zapraszamy na odcinek.
Siemano.
We're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden.
Zacznijmy od tego, co najważniejsze, czyli od silnika. Silnik, który napędza ten samochód, jest to czterocylindrowa jednostka DOHC 16-zaworowa. Jego moc to 109 koni mechanicznych i 137 Nm.
Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down.
Samochód został wyprodukowany pod koniec 2009 roku. Jak na ten rocznik jest całkiem nieźle wyposażony. Nie jest to najwyższa opcja wyposażenia, aczkolwiek znajdziemy tutaj m.in. automatyczną klimę, radio z ekranikiem z wejściem na AUXa oraz USB. Samochód został wyposażony w wielofunkcyjną kierownicę, z której można sterować radiem. Ma także 4 elektryczne szyby oraz światła przeciwmgielne. Mimo że samochód nie posiada żadnego markowego nagłośnienia, to naprawdę jest ono niezłej jakości. Zresztą zobaczcie sami na decybelomierzu, jak prezentuje się głośność tego auta.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. 'Cause I've been blasting and laughing so long.
Z tyłu jest naprawdę dużo miejsca. Fotel przedni jest ustawiony dla mnie, czyli dla kierowcy o wzroście około 1,82 m. Jak widzicie, na kolana mam bardzo dużo miejsca, to samo przy stopach. Nad głową również nic nie brakuje, spokojnie wchodzi tam cała dłoń. Także podróżować można naprawdę w niezłych i komfortowych warunkach.
Dobra, więc przyszedł czas na bagażnik. Zobaczmy, ile pomieści. Mi się wydaje, że dość pokaźnego dzika.
Oraz parasolkę.
Golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Got the devil.
Teraz jedziemy na zamknięty odcinek drogi, nagrać przyspieszenie tego auta. No i pewnie rzucimy wam jakiegoś screena, jak wyszło.
Teraz pojedziemy zrobić pomiar głośności. Auto ma seryjny wydech.
Auto na seryjnych wydechach jest dość ciche. Myślę, że jedna wizyta w KOWgarage i dałoby radę jakieś 98, może 95 dB osiągnąć. No ale cóż, auto do miasta.
Dobra, teraz przejdźmy do podsumowania. Wymienimy Wam najważniejsze plusy i minusy tego auta. Na pewno głównym atutem, o którym warto wspomnieć, to jest dobre nagłośnienie. Gra naprawdę porządnie, mimo że nie jest to żadne Alpine czy Bose, ale system jest głośny i ma niezłą jakość.
Do kolejnych plusów można zaliczyć spalanie, które jest dość niskie w trasie, w okolicach 6,5 litra, 7 litrów.
A po mieście tak w sumie poniżej 8 litrów to nie jest żaden problem zejść. Oczywiście zależy to od natężenia ruchu. Kolejnym plusem jest to, że nadwozie tego samochodu jest ocynkowane i po 10 latach w zasadzie nie ma żadnych ognisk rdzy, jedynie trochę tam na belce przedniej.
Samochód jest ładowny, a co za tym idzie, jest dobry do miasta. Jak mamy jeździć sobie do pracy z powrotem na zakupy, to w bagażniku dużo się zmieści. Fotele też są spoko, także jeździ się całkiem komfortowo.
To prawda, jak robiłem trasy, nawet tam koło pięciogodzinne, to po tym czasie nie trzeba było robić ani przerw w podróży na rozprostowanie kości, ani też plecy nie bolały. Warto też wspomnieć o układzie hamulcowym, który jest naprawdę ok. Myślę, że nic więcej nie potrzeba, bo sprawuje się naprawdę nieźle.
Auto ma 10 lat i tak w sumie to nic grubszego się z nim nie działo. Tarcze były wymieniane z przodu, no bo jednak eksploatacja. No i wiadomo.
To samo teraz czeka właśnie tarczę tył, bo już się kończą, ale poza tym żadnych grubszych napraw nie było.
Teraz przejdziemy do minusów tego auta. I pierwszym najważniejszym minusem jest silnik. Jest dość mały, jak na taką budę, no i słabo się zbiera. Tam te widzieliście 13,8 sekundy, no nie jest jakaś super prędkość, ale tak jak mówiliśmy, do miasta jak najbardziej.
Warto też tu wspomnieć o przełożeniach w skrzyni biegów. Na trasy to auto się po prostu nie nadaje, ponieważ piątka jest na tyle krótka, że obroty silnika przy prędkości 140 km na godzinę to jest około 4000 obrotów na minutę. To jest dosyć dużo, no i jest głośno wtedy po prostu w samochodzie.
No i a propos trasy, jak siedzi się z tyłu, to nie ma nawiewów tam. Jest klima jednostrefowa, tylko z przodu wieje. Z tyłu nawet nie można sobie ustawić, żeby wiaterek jakiś wiatr chłodny, więc to też jest dużym minusem, bo jazda z tyłu jest niekomfortowa.
Klima dwustrefowa myślę, że załatwiłaby sprawę.
Ale jak już jesteśmy przy tyle, to też warto powiedzieć, że widoczność do tyłu jest średnia. Tylne słupki są dosyć szerokie, przez co do tyłu widok przez szybę jest słaby. No ale nadrabiają to duże lusterka, w których dosyć dużo widać, także cofanie nie jest takie problematyczne. No i też samochód ma czujniki cofania, co pomaga w manewrach.
Co jest najbardziej denerwujące w aucie, to to, że jak się wsiądzie i ktoś nie zapnie pasów, to auto piszczy, aż ich nie zapnie. To jest po prostu tak, no...
No, denerwujący dźwięk, to prawda.
Tak, jedzie się, nie wiem, no po drodze, po podwórku się przejechać, nie wiem, kółko zrobić, bo chcesz umyć auto. Będzie ciągle piszczał.
Zresztą zaraz wam to pokażemy. I takich pipnięć jest 100. Denerwujące. I ostatnim szczegółem, o którym wspomnę, to jest to, że bardzo często przepalają się żarówki z przodu. Przez te 10 lat osobiście wymieniłem na każdej stronie, myślę, że spokojnie z 20 razy każdą żarówkę.
Podsumowując, jest to małe auto do miasta, takie na dojazdy do pracy i tak naprawdę nic więcej. W trasy można pojechać jak najbardziej, no jak każdym autem, tak? W trasy można pojechać, no ale komfort.
No jest średni w trasie po prostu. Do miasta ideał, na trasę mocny średniak. Dzięki za oglądanie, do następnego. Cześć!